Wyobraź sobie, że podczas spaceru naprzeciwko spotykasz lwa. Zwierzę wpatruje ci się w oczy, a jego wzrok jest niezwykle przeszywający. Chyba każdy byłby przerażony i próbował uciec jak najdalej. Jednak mężczyzna imieniem Kevin Richardson uwielbia takie sytuacje i nie czuje wtedy żadnego strachu. Często nazywany jest też zaklinaczem lwów, ponieważ jego relacje z tymi drapieżnikami są wręcz niesamowite. Podczas bliskiego spotkania Kevina i lwicy imieniem Meg, zwierzę wcale go nie atakuje. W zamian wskakuje w ramiona mężczyzny z chęcią przytulenia. Kevin także nie sprawia wrażenia zestresowanego. Zapewne zastanawiasz się, skąd w mężczyźnie wziął się taki spokój i opanowanie. Kevin Richardson wytworzył niesamowitą więź pomiędzy lwicą Meg i jej siostrą Amy. Obydwie zostały porzucone przez matkę, kiedy były małe. Zdane na siebie, maluchy nie przeżyłyby zbyt długo. Wtedy właśnie znalazł je Kevin i zabrał do sanktuarium w południowej Afryce. Gdyby nie reakcja mężczyzny, lwice albo zginęłyby, albo zostałyby porwane przez kłusowników i sprzedane na czarnym rynku. Głównym celem Kevina było zmniejszenie liczby drapieżników trzymanych w niewoli oraz walka z kłusownictwem i nielegalną sprzedażą dzikich zwierząt. Występujące w dziczy stworzenia są piękne i majestatyczne, lecz wiele z nich trafia do niewoli, co nie jest zgodne z jakimikolwiek wartościami. Nie ma bardziej przykrego widoku niż ciasna klatka wypełniona lwami. Właśnie dlatego Kevin Richardson założył sanktuarium, gdzie do dzisiaj pomaga dzikim zwierzętom i sprawia, że są szczęśliwe oraz wolne. Kevin najbardziej kocha dzikie koty. Przyznaje, że są to najbardziej emocjonalne zwierzęta, a więź z nimi niejednokrotnie może być silniejsza niż z drugim człowiekiem. Kiedy lwice Amy oraz Meg dorosły, zostały wypuszczone do dziczy. Siedem lat później Kevin zdołał namierzyć zwierzaki i wyszedł im na spotkanie. Musicie przyznać, że reakcja lwicy imieniem Meg była niezwykle wzruszająca. Koniecznie daj znać w komentarzu, co sądzisz o takiej więzi między człowiekiem a lwem. Zostaw łapkę w górę, jeśli film Ci się spodobał i zasubskrybuj mój kanał, aby nie przegapić kolejnych, równie pięknych historii. Dziękuję i do usłyszenia. Cześć!